Siemaneczko, jestem J.O. Games, J.O., po prostu J.O. I witam was w kolejnym odcinku z Paper Please. Papers, Please. No. Terroryści używają w Grestin. No okej, idziemy do pracy. Walk. Walk to work. Przestawiłem sobie FPS-y, więc widzę datę i wszystko. O, no. Już miałem włożyć nagrywanie. Ale na szczęście wszystko super i możemy grać. Mogę nagrywać. Pojawiły się regulacje dotyczące wydawania wiz nieobywatelom. What? Przecież to robiłem już. No, robiłem to. No, okej. Okay. Dociśniemy dalej. Czy nie dalej, tylko znowu to samo. Kurde, szkoda. Witam panią. Co pani ma tu takiego ciekawego? To jest aktualne... Czekajcie, ten rok. Ten rok. Okej, mamy i w ogóle. Antegrias. A, coś tu nie pasuje. Czekajcie. Wezmę sobie to tutaj. Okej. Zgodne dnia, nie wierzę. Dobra, to wbijaj. Następny. I kogo witam, kogo witam, kogo witam? Witam panią z rączkami niebieską. A pani czegoś chyba brakuje. Tak, wykryto niezgodność. Okej, dziękuję. Prawowity. Może pani wejść. No, no. I zapraszam następną osobę. Okej. Ładna fryzura, fajny przedziałek. Czekajcie, to coś tu chyba, nie wiem, czy tak może być odwrócone. Może być. Okej. Ważne. Ważne. Dziękuję bardzo. Okej, następny dzień. Następny na dzień, tfu. Przypomniało mi się, że tak powiedziałem. O, coś mi się fryzura nie zgadza, ale pewnie jest wszystko dobrze. Tak, mail. Coś mi się tu nie zgadza. Nie to. Tak, o.
No to do widzenia panu. To aktualne było. Tak, aktualne. Ops, coś zepsułem, czekajcie, zaraz to naprawię. Spokojnie, sekundka. God damn it. Okej, super. No nie, być dobrze, wszystko. O, jak mi zaczęło gra ciąć. Dobra, dobrze. Dobrze, super. Wbijaj pan. Nie sprawdziłem, czy ma dobry face. Dobra, raz się żyje. O, różowy sweterek bardzo ładny, podoba mi się. <laughs> Kobieta, pasuje, pasuje. A, nie pasuje, do widzenia pani. Prawie bym dał akcept. Następny. Kogo witam? A, witam panią też w różowym sweterku. Tu aktualny. O kurde. No kurde. No. Ach, to jest denerwujące i tu bardzo. Okej. Następny. Czemu? No co jest znowu? No a przez to wszystko. No daj to w końcu, a panie. A, dziadzia. No to ty jesteś, niefajnie jesteś. O, paszport, okej. No i rozmawiamy, co masz na wytłumaczenie. Paszport. No niestety musisz mieć. A, dobra, rozumiesz. Jeszcze wrócisz, spoko. No to ja będę jeszcze. Znaczy mam nadzieję, że mnie nie wywalą z pracy. No ale będę. No i pani przyszła. Tu aktualne kobieta. Prawie znowu popsułem wszystko, całe życie. Następny. No znowu, co jest? A, do tego nigdy nie sprawdzam. Jakiś owłosiony pan, a coś tu... A, dobra, zarstoczki, foczki. O nie, już miałem chcieć zaakceptować. Przesłuchaj. No i co masz? A, to było w druku, no. Takie życie, widzisz, to trzeba, musisz... Matko boska, chciałem go... No ja pierdzielę, no kurde. Chciałem go wyrzucić, a nie...
A nie, aktualnie. Pan sobie pójść. Teraz będzie mi się cięło przez to, że spada mi 30 FPS w takiej grze. No kurde, teraz to jest tragedia. Ale też może dlatego, że renderuje się też odcinek z Paper Please. Z Papers, Please. Pierwszy. A pani si chyba czegoś brakuje. Wykryto niezgodność. Zginęło mi to. No, przykro mi. Ale pani nie wejdzie. 5 kredytów. Już straciłem wtedy mi tak, w tamtym dniu tak pięknie poszło. O, witam pana. Pedofila. Kobieta, no coś mi tu nie pasuje. Czyżby pan O, koniec dnia. No coś mi też tu nie pasuje. A skąd to pytanie? No to wypierdzielaj pan. Okej. No to już dzień trzeci się zakończył. Ogrzewanie, nie stać nas. No niestety. Tylko jedzenie kupimy. Rozbudowa przejścia granicznego wstrzymana. Dobra, no to czwarty dzień zaczynamy. 26 listopada 1982. Okej. Inspektor. Spoczko, foczko. O, już się robi. O, fajny czerwony kapturek. <laughs> Ale pan wysoki. Uhuhu, mail, 2 miesiące. Odwiedziny. Rozumiem, że to są. Okej, czekajcie, coś mi tu nie pasuje, bo ten, jaki był ten znaczek? MPL, dobra, dobry jest. Okej, chyba jesteś prawowity. Tylko jeszcze... O, coś mi tu nie a nie. Peter. Michelsen. Tutaj dobrze, dobrze, dobrze. Dobra, okej. Możesz wejść. Następny. Co my tu mamy? Mamy tu panią zielony kapturek. Co to nie jest kaptur? Jestem tu przejazdem. Długość pobytu.
Tylko 2 dni, o. Skończył się 2 dni, okej. Okay. Skończył się renderować odcinek, tutaj okej. Tak. Zapraszam panią. O, jak płynnie się zrobiło. 60 FPS wstało, jak przestał się odcinek renderować. O, jak płynnie, fajnie, super. Następny. Cześć, grubasku. Mail. O. Dowód osobisty poproszę. What? O, zgodę na wjazd. Nie. Chciałbyś mieć coś naprawdę ważnego, żebym cię przepuścił. To trzeba było się upewnić. To nie w moich rękach. Czy to jest... Trzeba było się upewnić, czy to jest prawidłowe. O, znowu do nas Nitro przyszedł, taki pedałek trochę. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście, bez urazy. No, super. Tranzyt. Sprawdzę, czy na pewno tranzyt. 2 tygodnie, zgadza się. O, ho, ho, panie, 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 coś mi tu nie pasuje. Aj, nie mogę oczywiście tego. Pyk, pyk. No i co masz do powiedzenia? Nic mi o tym nie wiadomo. Stara gadka jak świat. Znaczy stara jak Papers, Please. <laughs> Następny. No i kto to? Dokumenciki, kobieta, zgadza się, 6 miesięcy. 6 lat? O, coś mi się tu nie podoba. A, coś mi się źle przeczytało. A, tu było, tutaj przeczytałem. Hanna Kolewska. MDKJP. Super. Aktualny, dobry znaczek. Aktualne. A nie aktualne. No to z tym. No. Wykryto. Tracił ważność. Mój syn czeka. Nie. Mam cię w dupie.
Trzeba było dobre papiery sobie kupić. <laughs> No i to się kupuje, do Arstotzki to się kupuje wszystko. Nie ma tak. A długość pobytu przez kilka tygodni, czyli dwa, okej. Skodowa Anna. Pchwo, coś takiego. Kobieta. Face się zgadza, mam nadzieję. Okej. Zapraszamy. Sprawujcie się dobrze. Ja jeszcze żadnego błędu nie miałem tutaj. Znaczy w tym dniu, a następny. 26 dzisiaj, nie mogę zapomnieć. Windowa Natalia. Odwiedziny 60 dni. Okej. Aktualne, aktualne. Zgadza się. Następny. Co? Zgoda na O, teraz mam. <laughs> Okej, ciocia, wszystko super, mogę pana chyba puścić. <laughs> No kurde, puścić go tak. 1, 2, 3, okok. <laughs> O, Kobrastan. A wpuszczę go. <laughs> O, token! Super, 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 super. Przepuścić. O! Nie ma takiego kraju jak Kobrastan. No w sumie. <laughs> 73 kg, 172, a, 172, coś mi tu nie pasi. A nie. Ale dla pewności sprawdzę. Dane zgodne. Shell, coś tam, coś tam, Violetta, Arstotzka. Nie, aktualne. Jeszcze na 2 lata masz, to super. Okej. Proszę bardzo, chodź. I ostatni chyba klient. A kurde. No i oczywiście na koniec mi się posypało wszystkie mandaty. 175 pasuje. Kurde. Arstotzka, aktualne, aktualne, znaczy takie same, okej. Męska. Dobra. Do widzenia panu. Niech żyje Arstotzka, haha. Arstotzka. Tu, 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 tu. Nie. Więc ja się z wami żegnam, to był odcinek z Papers, Please i sayonara. I spać. Więc sayonara.